Dzień dobry, witajcie kochani, szczęść Boże.
Witajcie.
Witamy Was po raz kolejny z naszą Tycią, małą myszką, małą, ale bardzo dzielną. Nie wiem, czy pamiętacie, z kim już się spotkaliśmy na drodze do radości.
Z Czarkiem, który przyniósł Tyci modlitwę, którą powinna zapakować, żeby dojść do radości.
Tak. To była modlitwa, a później Tycię spotkał,
Pan Szpileczka.
czyli Jerzyk.
Tak, który znowu podpowiedział Tyci, że żeby dojść do radości potrzeba bardzo dużo dobrych słów. Tych dobrych słów, które sami mówimy, ale też dobrych słów, które słyszymy od innych.
Tak jest. Ale to jeszcze nie wszystko.
Nie, w plecaku jest jeszcze dużo miejsca.
Zapraszamy Was dzisiaj, żebyście poznali naszego trzeciego gościa. Czarek i pan Jerzyk sobie tutaj zaczekają, a my zaczynamy nasz teatrzyk.
Siedzicie wygodnie? Zaczynamy. A nie, to nie tu. Tylko uwierz, że wszystko możliwe jest. Już czuję, że coraz bliżej radości. Jakoś tak więcej siły mam i tak mi się chce śpiewać i tańczyć. O. Jeszcze do końca nie umiem, ale myślę, że tańczyć też się nauczę. Zawsze marzyłam. Wiecie, jeszcze taką spódniczkę koronkową, jak baletnica. Ale będzie fajnie. Ale znowu jeszcze dużo miejsca mam w tym plecaku.
A, pomocy!
Serce...
Ratunku!
O, czy to miś?
Hop, hop, pomóż mi, pomóż! Nie mogę wyjść!
No, a kto ci kazał tak wysoko włazić?
Nie mogę!
Poczekaj, poczekaj. O, tak to jest, jak się wchodzi nie tam, gdzie trzeba. Czekaj. O! Mat, jak ty tu włożyłeś tą głowę? Poczekaj. Musimy się przekręcić. Nie, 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 w drugą stronę. Czekaj. O, powoli, powoli. Oj, misiu, dobrze, że tu byłam, bo byś tak sterczał cały dzień. Ach!
Lody!
No, i co? I co?
Nie no, po prostu kto to wymyślił tak wchodzić? Ja myślałem, że tam jest miodek, a tam nie było miodu.
A, miodziku ci się zachciało. Ale ja wiem, kto ma miodek. Potem cię zaprowadzę, dobra?
O, wspaniale.
O, słyszę, że ci burczy w brzuchu.
A ty jesteś... Trochę mi burczy, ale ja chciałem ci podziękować. Dziękuję, żeś mnie wyciągnęła tutaj z tej dziurki.
A, nie ma No, wstawaj, wstawaj.
A! Ojej.
O, jakiś ty dzisiaj taki, nie wiem, rozchwiany.
Trochę mi się kręci w głowie po tym.
A, dlatego, że miodku nie ma. Jak nie jem serka, to też jestem taka zupełnie poobijana.
Wiesz co, misiu, jak już cię spotkałam, to mam dla ciebie jedno pytanie.
Słucham cię.
Misiu, czy ty kiedyś byłeś w drodze do radości?
Och tak, ty teraz idziesz tą drogą?
Naprawdę? Znaczy, wybieram się, wybieram, już tak się szykuję, już mam w plecaku dwie rzeczy, modlitwę i dobroć, takie wiesz, dobre słowa.
Tak, ja pamiętam.
No, ale jeszcze troszkę mi brakuje i może chciałbyś mi podpowiedzieć?
Pewnie, bardzo chętnie ci podpowiem. Ja też byłem na tej drodze. No nie było łatwo, nie było, nie było, ale strasznie się cieszę, że mogłem tą drogą iść.
Mhm, no rozumiem. No tak widzę, że masz na pyszczku taki uśmiech piękny.
Tak, ja jestem bardzo radosnym misiem.
Mhm.
A wiesz, co lubię najbardziej?
Miodek?
<laughs> To miodek, tak. A na drugim miejscu?
Dwa razy miodek?
<laughs> Tak, miodek, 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 a potem zaraz za miodkiem są przytulasy.
A, przytulasy to i ja lubię.
Strasznie lubię przytulasy. I wiesz, i przytulasy to jest właśnie to coś, co musisz zabrać ze sobą w drogę, żeby znaleźć radość.
Mhm. Ale powiedz mi, bo tak, to mamy je przytulać? Albo kogo ja mam przytulać?
Tak, dobre pytanie. A masz jakiegoś przyjaciela? Albo kogoś, kogo bardzo lubisz? Albo mamę, albo tatę, albo siostrę?
Tak, tak, mam mamę i tatę i właściwie Kret też jest moim przyjacielem. I jeszcze pan Szpileczka.
Tak.
I co to z nimi się tak fajnie przytulać?
Tak.
Aha.
Ja mam mojego tatę i tata mnie strasznie kocha i kiedy mam kłopoty i kiedyś jak mi się zepsuł rower, to tata mi naprawił ten rower.
Mhm. O.
I potem, wiesz, bo ja miałem zdarte kolano, no i niedźwiedzie niby nie płaczą, ale jakoś tak mi się wtedy popłakało trochę, ale tata mnie przytulił mocno, mocno, mocno i wiesz, zobaczyłem, że już mnie nie boli kolano.
O. Przytulasy. Tak, przytulasy to trochę tak jak przyjaźń, jak miłość, tak? Tak się okazuje.
Tak, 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 dokładnie tak.
Tak, tak. Mi się też wydaje, że to jest ważne, bo wtedy już wiemy tak na pewno, że ktoś nas lubi, jesteśmy ważni i że nas ktoś kocha. Tak, oj, to jest bardzo takie miłe.
Tyciu, to ja mam dla ciebie taką przypominajkę. Możesz sobie włożyć do plecaka.
Tak, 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 tak. Już mam dwie, będę miała trzy. Ta, ta, ta.
Zobacz.
Mhm.
Zobacz, czy ty rozumiesz ten obrazek? Zobacz.
No tu jest chłopiec i dziewczynka. Och, i oni chyba się tak właśnie przytulają, obejmują.
Tak, oni się trzymają za ramiona, chcą sobie pomagać, są dla siebie dobrzy, czyli są przyjaciółmi.
Mhm. Mhm.
Proszę bardzo, Tyciu.
Tak. O, czekaj, czekaj, nie wiem. O, czekaj, czekaj.
W ogóle wiesz, chyba pierwszy raz kogoś spotkałam, kto jest taki troszkę mniejszy ode mnie.
<laughs> Bo jestem małym misiem.
Ale wiem, tak, wiem, że kiedyś będziesz bardzo dużym misiem. Czekaj, wkładam do plecaka i pójdę po coś kolorowego, żeby dzieciom pokazać.
O, przynieś, przynieś ten obrazek, koniecznie. <laughs>
O, czekaj, czekaj. O, teraz sięgnę sama. Czekaj, czekaj, czekaj. O. Tak, teraz już widać idealnie.
Zobaczcie.
I patrz, niedźwiadku, oni są bardzo uśmiechnięci. Chyba też czują dużo radości.
Ja też tak myślę. Mam jeszcze pomysł i chcę go powiedzieć dzieciom. Mogę?
Możesz, możesz, pewnie.
Dobra, to zamykamy teatr?
Jak chcesz, pewnie.
Zamykamy. Kochani, dzisiaj dla Was takie zadanie. Dać wielkiego przytulasa mamie i tacie.
Tak.
Takiego porządnego, z całej siły.
Żeby i oni wiedzieli, że bardzo ich kochacie. To taka misja na dziś i czekamy na następny odcinek.
Pa, pa.
Do zobaczenia.
Tajna misja przynieść radość, przywrócić kolory szaremu światu. Król Wszechświata już czyni cuda, z tego co małe i słabe jest, tylko, tylko uwierz, że wszystko możliwe jest. Tylko uwierz, że wszystko możliwe jest. Tylko uwierz, że wszystko możliwe jest. Gdy Król Wszechświata obok jest.